Ja bym sygnał w Apexa, ale solo się nie da. Więc kurka, muszę grać z tymi nubami, którzy... Mówi, człowieku, dzisiaj trafiłem na gościa, który jak ten, lecimy sobie busem, on mówi na czacie, że je pizzę.
<laughs>
Co mnie to obchodzi? Mówi sobie po angielsku.
Chcę you ask.
O bo...
Bez użycia tłumacza, ale nie pamiętam, jak to dokładnie jest.
Oho.
Nie mówić swoim angielskim. Ale zrozumiałem. Powiedział pizzę, nawet tłumacza sobie wkleiłem to.
<laughs> Ty na pewno to jest to.
No. I to było to. Tylko zależy mi, że z kimś to grać.
No
Anulować! Wszystko, co wy robicie? Normalnie jesteście?
nie.
No, my już nie mamy tego.
Ja
Kto jest taką pewego? Kto
Wiecie, że nawet...
Gdzie?
za kuś?
Co?
Why?
Ja nawet tego nie robiłem.
42 level, zabiję go. No.
Dawaj, morduj.
Bardzo. Ty też masz. 42, a nie, czekaj. Oboje mają 42 level. Zginiemy! Jeszcze gruby jestem, kto postawił to tarczę? Zabierz ją. Bo ja przechodzić tędy nie mogę.
To co bardziej, że jesteś gruby.
Postaw ją gdzieś indziej.
Już widać, pan agresja się odpalił.
O nie, no zarąbiście.
Ty, Adaś, ale ci zas...
Czego jesteś taki?
Whistle cię rozwalił. Jana. Adaś, amatorze! Z amatorem.
Ale kamerę postawiłem, pokczam.
Kapitało.
Wchodzi Jana tutaj? Nie ma.
To jest ten. Chodź gość, jest, nok. Nok, grubas ten. Potrzebuję ochrony. Tu jest nok. Nok, na lewo.
Nie, no to chodź, chodź.
Granat! A! Zwiewam. Dobra, siemano. A! Dawaj! Amatorzy.
Pepega.
<laughs> Co? Gościu chciał chce dobić fraga, ja potem nie, nie? Ale to było chamskie.
Secure the hostage. Op 4 is no longer in possession of the hostage.
Czy coś, ale chyba gościu powalił naszego zakładnika.
All friendlies were eliminated.
No właśnie, też mi się tak wydaje.
Też mi się tak wydaje.
Fortify the room.
Co za muzyczka.
Dobra, Bartek, gdzie zamierzasz stać?
Nie wiem, wszędzie będę stał.
Tutaj tam Jaggera, żeby cię granat. Jaggera.
Ale się będę wszędzie stał.
A, dobra.
Nie zabijcie zakładnika, błagam. A jeśli... Ja dobra, ja to strzelę.
A mogę nie obiecać, że go nie zabiję?
<laughs> Don mu w tyłek. Dobra, Don rozwalony. Dwa.
10 seconds left.
Strzał blisko głowy mi przeleciał.
O!
Ej, ale teraz to można umocnić ścianę.
Ale ja jaggeruję.
Hostage location compromised. Prepare for assault.
Trzeba się pilnować. Czekajcie, ja nie znam się tu. Gdzie tu jest wyjście? To jest na główne?
Nie wiem. Ale jest fajna budowa.
Jak ktoś może mi to rozwalić?
Nie mogę.
To jest na główne, weź mi rozwal. Uwaga na tamto. Tam. Ja sobie tu chodzę. O, ja będę patrzył. Ja sobie będę patrzył. Dobra, idę tam. Siemano, ni. Lubię ciebie, placki, ni, ale cię walę na pyrę. Ała, popalił mnie.
Jest, to jest ten klonik.
Tu jest jeden.
Okej.
Palił. Ładnie! MGT kiszony, ply.
Wow.
Tu jest, tu jest. Podjeżdżam ją, o, tak o. O, tu jest trzech, tu jest trzech, tu jest trzech. Adaś nie, nie, nie podchodź. Tu jest Kali i jeszcze inni typiarze.
Nie zabiło mnie z tej snajpy.
To jest ten.
No co? I co?
Tu jest jeszcze ktoś inny.
Ja z deką.
Flash. Fajnie, wesi, wesi ładnie.
4, last operator standing.
Za szafą. Oj. Nie wiem skąd.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
To.
No.
Bartek, jak idealnie to robiliśmy.
I kontakt Clash.
Bye.
Oni pewnie też będą grać Clash. Nie zdziwiłbym się, a no oni. Kaw, Tachanka, Lesion.
Hostage located.
Dobra, i miód.
Mhm.
Miód jest.
Dobra, patrz, jak teraz taktycznie tu włażę.
10 seconds.
Co ty robisz, Gabryś? Patrz.
5 seconds to go.
Nie widzisz mnie.
Green light on hostage extraction.
Pamiętajcie, że jest kaw.
I uwaga na spawn byczka.
Tak. Uwaga. Jest! <clears throat> Lesion. To mi tu hałas zrobił. Gabryś. Nic nie słychać, Gabryś. Jak wchodzisz.
Szybki frag. Pukczą.
Tu ktoś mocuje ścianę. O, o, o. Czego zaznaczać nie mogę? Ej, co jest? Widzicie moje znaczniki?
Widziałem na górze jakieś auto, nie wiem, czy to był twój.
O, teraz widzę.
No.
Okej.
No, aha, jak nie wykrywa wroga, jak go widzi, bana tego. Tu, po prawej jest. O, no właśnie nie mogę zaznaczyć.
Widziałem.
Ale go widzę i nie mogę przekręcić ekranu, co to jest za zaznaczanie? Głupota, że obracać się nie można.
To mój dron! To mój dron! Czy te dziurki naprawdę to blokują?
Króciutki.
No, na tej półeczce śmiesznej.
Nie. Jest blokada kamer, bo nie można się obracać jak oglądający, tylko człowiek, który prowadzi tym dronem.
No to jest maniano.
To trzeba dawać pod kątem, trzeba dawać to. Trzeba dawać, żeby dawać. O, tu jest jeden.
Widzę go.
Wal.
No jest koło tego.
Ale co? Człowieka masz walić, nie zakładnika. To stopy, no widzisz stopy, wal! Wal! Pijany jesteś?
A ma to.
Wal stopy! Stopy widziałeś 50 sekund.
Wiem.
On zakładnika nie patrzy. Przecież nie zabijesz zakładnika, jeśli walisz gościa.
Ja bym ma taki odrzut.
Op 4 eliminated all friendlies.
Ja wydaję długi hajs na ten. Na pdy, żeby więcej hajsu dostawać, a tu co?
Ja niedługo chyba sobie wydam gruby hajs na tą klawiaturę. A nie na jakieś bydy śmieszne. Gdzie za Ubisoft Pointy kupię.
Jak pd, ja nie wiem.
<laughs> Ja pójdę do sklepu i kupię za Ubisoft Coiny.
Confirmed. The hostage has been located.
Klawiaturę. I powiem, że powiedzieli mi wystarczy, jakie to są dwa.
Ela, która chce.
10
Kai.
Kameria, PogChamp.
Ela. Ela.
Kaid.
5 seconds to insert.
Kaid od dołu dołu. Więc jak chcemy się przypalić, to oła.
Mhm.
Eyes on hostage confirmed.
Trzeba na dole to zniszczyć.
Extraction initiated.
Dam może się przepalić.
Możesz. W sumie i tak nie mam żadnego termita, więc idź się tam.
Jak przeżyję.
Wykryto mnie! Wiecie, że można niszczyć kamery.
Tak.
Ładnie.
Kurka.
Chciałbym ten telefon. <laughs> Haha, tak naprawdę. Gdzie to postawili taką twarz?
No to.
Nie daj się. Bo budowniczy.
A, tam było.
Tylko żeby się nie zabić.
Jeszcze ciebie snajperski beczek.
Ja byś mieć chciał tam prawo, wiesz. Dobra, odpalam. Dzwonię.
Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi, dawaj nutę.
A ja mówię, o nie, byczku.
O nie, nie.
O, byczku.
Kawaja, wycofuję.
Wiem. Kurde, pijany jesteś.
Mala maloła.
Nie, czekajcie, co? Czy nie pisze mi
Skama ci nic nie powiem.
Da. Tu gdzie? Ja go nie widzę. Mi smutno. To tak nie działa.
I'll give them a call. Throwing
<laughs> O, naprawdę!
O nie, <laughs> no maniana.
30 seconds left.
O nie!
<laughs> Ale że ten granat nie
A.
One friendly operator remaining.
wysadził.
Op 4 last stop standing. 5 seconds left. Hostage secured. Initiate extraction.
Kurde.
All friendlies have been eliminated.
Brakuje mi, żebym mógł się znowu spiąć na hacza. Bo ja co ja mam? Ja jestem uwięziony w takim pokoju na przykład, nie?
No.
Ja się nie mogę rozwalić, bo przecież są te belki drewniane, które, nie wiem. Posiedzony to jest. <laughs> Nie wiem rozwalić, on za daleko nie poleciał. Przecież był efekt wybuchu za nim.